Joluś, chodź, bo chcę ci przeczytać teraz ja.
Jakie znaczenie miała Norymberga, opowiadałem już w poprzednim odcinku, lecz teraz, aby dobrze zrozumieć miejsca, które chcemy pokazać, musimy się jednak troszkę cofnąć. N S D A P w cztery lata przeszło drogę od niewielkiego ugrupowania do masowego ruchu. Gdy w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku zdobyła zaledwie tylko dwa i sześć procent głosów, to zwycięskie wybory w trzydziestym drugim roku dały jej już trzydziestosiedmioprocentowe poparcie. Naziści od razu po przejęciu władzy wykorzystali specjalistów od propagandy do zwiększenia poparcia swojego. Hitler nakazał nakręcenie dziś już najsłynniejszego filmu propagandowego z trzydziestego czwartego roku Triumf Woli, dokumentujący zjazd partii w Norymberdze. Nazizm stopniowo ogarniał umysły Niemców i ostatecznie sprowadził na nich klęskę, zarówno na nich, jak i na resztę Europy i świata. Pierwszy zjazd N S D A P odbył się w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku w Monachium, drugi w dwudziestym szóstym w Weimarze. Od dwudziestego siódmego roku zaczęto je urządzać w Norymberdze. Miasto to wybrano z kilku pragmatycznych powodów. Przede wszystkim znajdowało się w centrum Niemiec i miało odpowiednie warunki do przygotowania tak wielkiego wydarzenia oraz dobrze zorganizowany miejscowy oddział partii. Sam Hitler mówił o Norymberdze, że to najbardziej z niemieckich miast. Skazany w procesie norymberskim Albert Speer był głównym architektem Hitlera. Odpowiadał za stworzenie Parteitagsgelände, Po polsku będzie to centrum kongresowe lub może by było łatwiej terenów partyjnych. Na samym szczycie znajduje się duże pole manewrów wojskowych i parad zwane Polcem Marcowym. Großstrasse, czyli Wielką Drogą, dochodziło się do Deutsche Stadionu. Naprzeciwko mamy Zeppelinfeld i Zeppelintribüne. Później do Kongresshalle i potem do Luitpold Areny na dole. Kilka przedstawionych tu konstrukcji nigdy nie zbudowano, takich jak Deutsche Stadion, pylony na końcu Grobestrasse czy Salę Kultury. Naszą podróż zaczynamy od Luitpold Arena. Luitpold Arena mogła pomieścić ponad sto pięćdziesiąt tysięcy nazistów i była miejscem spotkań S S i S A. Z jednej jej strony był Ehrenhall, pomnik wojenny zbudowany w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku. Na drugim końcu była trybuna z platformą dla mówców i trzema wysokimi sztandarami ze swastyką, zaprojektowaną przez Alberta Speera. Obecnie miejsce jest teraz dużym trawiastym parkiem, bardzo popularnym w słoneczne popołudnia. Na samym końcu pozostaje już tylko Ehrenhall, a sąsiednie trybuny i wszystko inne zostało zburzone.
Kongress Hall. Panie i panowie, przedstawiam wam niedoścignioną budowę Hitlera. Już zaraz idę! Tylko że jak widzicie, pogoda nam się spierdoliła na ten największy punkt.
Kongress Hall został zaprojektowany przez Franza i Ludwika Ruffa z pojemnością do pięćdziesięciu tysięcy miejsc siedzących i został stworzony na wzór Koloseum w Rzymie.
Hitler kamień węgielny pod nowe Kongresshalle położył podczas ceremonii w dniu jedenastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku.
Okej, jak widzicie Państwo, gdzieś częściowo miałem rację. Moja żona już od parunastu minut nie jest w stanie dojść do siebie. Przygląda się temu wszystkiemu i nie jest w stanie tego pojąć. Proszę teraz powiedz ty, jakie wrażenie zrobiło na tobie Kongress Hall?
Nawet nie wiem, co mam powiedzieć. To w ogóle... Tego się nie da opisać nawet słowami, naprawdę. To wcale nie jest śmieszne. Nie da się tego opisać słowami, co, co ci ludzie wyczyniali, co oni... Na, jak pomyślę sobie na tyle, wiesz co, tyle zagłady, której się działo, tyle ludzi, co zginęło, tyle ludzi głodowało i w ogóle, no, no tyle się nieszczęścia działo w, tu w Europie, a oni sobie budowali takie, takie, no nie wiem, potworne, wielkie budowle, że to po prostu zaparło dech w piersi. To jest jeszcze większe niż Koloseum. To jest, nie wiem, to jest, tego się nie da opisać. To byli szaleńcy po prostu. Co oni chcieli osiągnąć? Co pokazać? Naprawdę, nie da się tego opisać. To trzeba po prostu sobie, no.
Powaliło cię?
To trzeba po prostu zobaczyć. Ja chciała, żebyś zrobił mi zdjęcie. Ale tego, nawet zdjęcie tego nie odda, bo nawet nie ma jak objąć tego wszystkiego w ogóle. To jest niesamowite, naprawdę.
Boże, jak ogromne. Oni to powinni pościnać te drzewa tutaj, żeby to pokazać. I za pięćset lat to będzie tak jak w Egipcie. Miałeś rację, że za pięćset lat oni byli też tak okrutni.
I za...
Takie budowle stawiali, tak? A teraz no kto pomyśli, że taki Hitler był okrutny? No był okrutny, ale budowlę taką zostawił.
Ale bo te dziś jest to zbyt świeże, ale za trzysta lat, za trzysta lat to wszyscy tu będą Hitlerem się szczycili, jak, jak w Rzymie się szczycą.
I jeszcze kasę będą za to brali, za oglądanie.
Tu chodź. I teraz spójrz, jakbyśmy wjechali wczoraj tu autem, tędy. I tak coś byś zobaczyła.
Czyli jednak sobie na pamiątkę pozostawiali.
Jak to się nazywa?
Norymberski Volksfestyn coś.
No tyle razy to powtórzyłem.
Volksfest.
No to jak ty mnie słuchasz?
No powiedz jeszcze.
Kongres.
Volksfest, kongres.
Kongres Hall.
Nie, to nie jest, nazywa się kongres.
To jest Kongres Hall.
To ja mówię tu napis.
To.
A, a ja tutaj czytam, co oni tu robią w festiwalu.
A to co to jest?
To jest ta, nie pamiętam, ta droga.
Grand Street.
Ale ja myślałam, że ty mi każesz to przeczytać. Zobacz tu. Co oni tu robią? Festyn.
Nie, interes...
Volksfestyn.
Nie interesuje mnie festyn.
Tam, to, no to wiem, że kongres.
Ale tutaj będziemy teraz jechali Grand Street albo Grosse Main Street.
Grand Street.
Tak, czyli największa ulica, wielka, olbrzymia.
Grand Canyon, no to też jest największy.
Ułożone płyty w dwóch kolorach. Po co?
Żeby pomagały defiladzie
Przestrzegać swoich formacji i szyków.
szeregi.
Zgodnie z planami architekta Alberta Speera, Grosse Straße była centralną osią nazistowskich terenów partyjnych. Ma sześćdziesiąt metrów szerokości i półtora kilometra długości z planowanych dwóch. Po zakończeniu wojny w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku armia amerykańska wykorzystała Grosse Straße jako lotnisko tymczasowe.
Te płyty naprawdę to są sześćdziesiąt lat jeszcze?
Tak. Są oryginalne płyty wybudowane jeszcze od tamtego czasu. Tędy miały wszystkie defilady przybywać, przechodzić i się prezentować. Wróciliśmy po raz kolejny w to miejsce, czyli Zeppelinfeld, by pokazać ogrom całej potęgi, jaką wtedy był Hitler i jego ideologia. Na szczycie tego budynku w latach swojej świetności, gdy na, gdy na Luitpold Arena nie mogły się pomieścić lub przewidywane było większa liczba ludzi niż mogła pomieścić Luitpold Arenę, wtedy zjazdy organizowane były właśnie tutaj. Tu można było pomieścić o wiele, o wiele więcej osób. Każdy z tych budynków ma na sobie trzy zaczepy. Będąc w tym miejscu, rozejrzyjcie się. Jakbyście widzieli setki tysięcy, no przesadziłem, ale tysiące es es-manów, żołnierzy Luftwaffe, Hitlerjugend, oddających hołd Hitlerowi.
Jak już wspominałem, na każdych z tych budynków od tych zaczepów były stawiane sztandary nazistowskie, czyli swastyki. Na każdym z tych budynków.
Kolejnym polem demonstracyjnym zaprojektowanym przez Alberta Speera był Zeppelinfeld. Swoją nazwę otrzymało w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku na cześć lądującego na nim sterowca. Zaprojektowana przez Speera trybuna była wzorowana na ołtarzu pergamońskim, nazywanym również Wielkim Ołtarzem Zeusa. Wydzielone pole Zeppelina miało prostokątny kształt o wymiarach trzysta dwanaście na dwieście osiemdziesiąt pięć metrów. W jednym momencie mogło przebywać na nim niemal dwieście tysięcy osób. Nocne wiece partii propagowały także ich potęgę i nowoczesność. Podczas zjazdu w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku na Zeppelinfeld po raz pierwszy odbył się pokaz nazywany Katedrą Światła, podczas którego sto pięćdziesiąt reflektorów otaczających teren oświecało niebo, które znajdowało się setki metrów nad nimi. Energię potrzebną do zasilenia od stu dwudziestu do stu pięćdziesięciu reflektorów przeciwlotniczych pobierano ze specjalnie wybudowanej elektrowni, która znajdowała się w pobliżu. Do dnia dzisiejszego ślady swastyki są widoczne.
Zejdziesz później i tam zrobisz mi tak, jakbym stała?
Oczywiście. Jola pójdzie na miejsce, w którym jest Hitler.
A ci tutaj co tak stoją, tutaj takie widzisz, tym, no to co to są? Egzekucja?
Ci tutaj? Nie wiem, no może jacyś ważni.
Tak jakby porozbierani i związane ręce.
Niekoniecznie związane, może dając. O, widzisz, Jola?
Wiem, no
Na nocne parady były przygotowane specjalne światła.
Na które była dostarczana energia z elektrowni, do której zaraz pojedziemy. To jest trybuna, z której Adolf Hitler przemawiał do wszystkich zgromadzonych. A tu była swastyka. Prosto nad Joli głową.
Armia U S A wysadziła swastykę ze szczytu Zeppelintribüne w dniu dwudziestego piątego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku.
Trybuna, na której przed sekundą była Jola. Teraz ucieka już tam. W chwili obecnej jest to tutaj tor Norsing. I uciekamy, bo po raz kolejny zaczęło nam padać. Tu wszędzie oczywiście były kolumny po całej długości z jednej i z drugiej strony.